Kto z was jest w związku?
Ty świniaku! To moje brzegi!
Wolałbyś spędzić noc z Boberką czy Julką Sanczenko? Noc z Kasprem Błońskim albo Marcinem...
Tony, jaki jest twój body count?
Siemano, w dzisiejszym odcinku rodzina Chaplinów weźmie udział w trudnych pytaniach. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. A jest ze mną Tina Chaplin, Antoni Chaplin i Lexi Chaplin.
Okej.
Ja powiem tylko tak, że jeśli padnie matematyczne pytanie, przysięgam, wychodzę z odcinka i nie wracam. Serio.
Ale my nie gramy jakieś 1 z 10 chyba.
Ja nigdy nie wiadomo, co
Nie.
Nie no, mam
Marcel... Masz matematyczne?
Serio?
No, do ciebie mam 5.
Marcel, to ja serio wychodzę.
Rodzina Chaplin będzie odpowiadać na pytania, które z każdą kolejną rundą robią się coraz trudniejsze i coraz bardziej niewygodne. Ale uwaga, jeśli ktoś nie chce odpowiadać, może nacisnąć przycisk. Tyle, że to nie koniec problemów, bo naciśnięcie przycisku oznacza karę i to nie byle jaką. Czeka na nich obrzydliwy shot, po którym może już nie być im do śmiechu. Uczestnik, który najczęściej unika odpowiedzi, na końcu zmierzy się z ekstremalną karą główną. I uwierzcie, to nie jest coś, co chcecie przeżyć na własnej skórze. Gotowi? Zaczynamy! Jak ktoś wciśnie przycisk, no to pije obrzydliwą rzecz i ma -1 punkt. No i pijesz.
No nie.
Teraz kumam zasady!
Obstarałeś się drugiego pytania.
Serio, nie, tam nie było pytania, nie! Serio, od teraz!
Ona wiedziała, co ona robi!
Akcja!
Dobrze, no to pytanie pierwsze. Czy kiedykolwiek się na kimś zawiodłeś, jeśli chodzi o was?
Pewnie, że tak.
No, ile razy?
No pewnie codziennie!
Możecie przytoczyć jedną rzecz.
Ja, jak Tina się pocałowała z tą samą osobą, co ja.
Uuuu.
Albo nie, to wam co powiem. Jak siedziałaś z Boxdelem w pokoju hotelowym i jak ja już z nim się nie lubiłam i był jakiś after u niego i ja dzwonię do Tina, on mówi, no ja jestem u Boxdela.
To ja chciałem właśnie powiedzieć.
Ona to źle przedstawiła, nie była Boxdela, była u kolegi, mojej koleżanki, a on tam się okazał być po prostu, więc tak to wyszło.
No ja nie wiem, co z Boxdelem robiłaś, no ale dobra. <laughs> Komu najmniej ufacie?
Z tej trójki?
Tak, cały czas o was jest.
Tony.
Toni.
Lexi.
What the fuck?
Ja 100 razy bardziej ufam Tinie niż Lexi. Bo ci ja coś powiem, ty to powiesz każdemu.
Yeah!
Co ty gadasz, Toni? Jeśli mi powiesz, że to jest sekret, to ja nikomu nigdy nie powiem. Ja jestem...
Mogę przytoczyć tu i teraz argument z Marcinem Dubielem. To ja z Dwiżem myśmy ci powiedzieli, że nie.
To było ile lat temu?
A ty od razu zadzwoniłaś.
No bo afera była, Toni!
Ale mówiłem ci nie mów.
Dobra, morał jest prosty, nie ufajcie Lexi, tak więc lecimy z piłą. <laughs> Dobrze, no to teraz pytanie, za co się najbardziej kochacie? No bo tak afera tutaj się zrobiła już lekko, tak więc teraz pytanie kochające, zobaczmy, za co się kochają, czy się w ogóle kochają.
Ja kocham Tinę, bo jest moją najlepszą przyjaciółką i wiem, że mogę jej ufać, jest śmieszna i wiem, że zawsze jest po mojej stronie. Toniego kocham za to, że...
Wow!
Ona to specjalnie zrobiła.
Weź Toni, Toni, ja cię kocham.
Ja cię kocham też, Toni, ja cię mocno kocham.
Ale za co?
No za to, że...
Za co?
Tam są drzwi.
Nie, ja mogę powiedzieć, ja kocham Toniego, bo ja mam z Tonim akurat jedynie taką relację z wszystkimi ludźmi na świecie, że ja mogę być sobą przy Tonim i Toni nie ocenia mnie.
Toni nie ocenia?
No, I could be weird przy Toni, ja mogę być dziwna, ty byś od razu oceniła. Toni wie, o co chodzi, nie? Alexi kocham też za te same powody, co ona mi mówiła, she's my best friend, jest śmieszna, jest bardzo pomocna i jest kochaną osobą.
No ja chciałem powiedzieć, że ja kocham Lexi za to, że ona jest bardzo pomocna, a Tinę, no właśnie, że ja z nią mam taki kontakt zarąbisty, jakby, no, najlepszy z rodzeństwa, tak szczerze.
No.
Najlepszy, no. Najlepszy.
Yeah!
Oddaj te dwie stówy.
Jakie dwie stówy?
Dobrze, kolejne pytanie. Kto z was jest w związku?
Wiem, że ona jest.
Ale co? Ale kto by? Ja pierniczę, widzieliście to? Ale nie! A ona wrzuciła mnie pod autobus normalnie. Jesteś w związku?
Uważaj. Ty odpowiedz za mnie.
To jest pytanie do ciebie.
Nie, bo klika ci guzik, no mówcie.
Mów.
Tak.
Ja nie jestem.
Okej.
Ty jest ty.
A ty jesteś w związku?
Nie.
Nie, ej, nie, bez kłamstw.
Jej.
Ale serio!
Ej,
Tak?
Dobra, siostra cię zrąbała, powiedziała, że nie.
Nie, chyba żartujesz, Marcel, absolutnie nie.
Ale kłamiesz.
nie, kłamstwo, ej, za kłamstwo też kara.
Dobra, jestem w takim związku, no.
Jesteś i tyle, yo.
No dobra, no jestem.
Kto ma największe ego?
To ma największego?
To ja muszę wyjść z tej sali.
What the f***, Marcel? Ile ty masz?
Ale nie, ja słyszałem, że on ma tam taką kłodę.
On ma 18?
Ale co ty gadasz,
Chłop,
No,
to?
o czym ty gadasz?
ja słyszałem, że on ma tam taką
Weź!
Co on, ale o czym on gada?
kłodę.
Największe ego ja bym dała... Może sobie.
No, ja też, ja daję Lexi.
Ja też chyba bym dała Lexi. Ona nie ma wysokiego ego, ale z naszej trójki chyba największe ma.
A, nie spodziewałem się tego!
Nie, wiesz co, ja chciałam dać ciebie, ale nie chciałam, żeby ci było smutno, więc dałam siebie. Więc to, że ty dałaś mnie, honestly...
Smutno!
Kto z was nie umie imprezować?
Lexi Chaplin.
Ale chyba cię pogrzało. Po pierwsze, ja nie imprezuję, a jak imprezuję, to nie ląduję z głową w kiblu zażygany jak ty.
No bo nie umiesz. Ty zawsze spieprzasz na każdą afterze.
Toni, ty jak imprezujesz, to ty sobie zawsze znajdziesz nowych ziomków albo nowych wrogów. Ile razy chcieli cię pobić?
Ani razu!
Na ulicy, jak ty zaczepiasz ludzi.
Kłamiesz! Kłamie! Tina, no ona kłamie!
Chyba cię pogrzało, Toni, zaczepiasz ludzi na ulicy, jak ty pijesz.
Dwa razy kłamie. Ja nie
To prawda.
Tak.
piję.
Toni to jest gangster, dowiedzieliście się w tym odcinku. Musicie wypowiedzieć się po kolei od mojej prawej strony, czyli Lexi będziesz odpowiadała pierwsza. Kogo najmniej lubicie z domowników teenz?
No, ale bo to co to jest za pytanie?
Jak coś, jesteśmy u nich w
To był mój
No
domu, nie?
pomysł.
Więc tak
właśnie.
Mój pomysł.
niezręcznie trochę.
Ale możesz kliknąć, możesz
Ja nie chcę pić.
No, możesz kliknąć.
kliknąć.
Hell no!
Najmniej z członków teenz kojarzę i rozmawiałam z Borysem chyba, więc dam Borysa.
Teraz ja?
Tak.
No ja tu mieszkam, więc ja muszę jakby swoją reputację utrzymać.
No i spieprzasz szota.
Okej, czyli poczekajmy, bo teraz Toni będzie robił karę. A teraz czas na karny napój. Mikstura tak ohydna, że sam jej zapach potrafi złamać najtwardszych. W środku znajdziecie tylko najgorsze z najgorszych składników. Jeśli akurat coś jecie, serio odłóżcie widelec. A tobie, Toni, życzę smacznego. Mam już ze sobą kary.
Fuj, to jest jakaś psia karma.
Tu coś pływa, tu jest mucha w ogóle.
Fuj, czemu to śmierdzi?
Ja muszę to połknąć.
Tak.
Fuj, to i tam jakieś gluty były zasrane.
No weź.
To jakby smakował jakby jakiś sos stary, przeterminowany.
Toni z pierwszym sosem jakoś sobie poradził, ale raczej z drugim już sobie nie poradzi, bo ja go robiłem. Tak więc jeszcze teraz odpowiedź Tiny.
Tina?
Ja tu dosyć często przebywam, więc ciężko mi odpowiadać, ale bardzo nie chcę pić tego, więc odpowiem Julia, bo najmniej ją znam.
Zakończyliśmy rundę pierwszą. Toni, tracisz jeden punkt w tej rundzie. Brawa.
A, no właśnie, bo są punkty.
Tak, na końcu dostaniesz wiadro.
Yeah.
Runda druga. To czy to? I teraz odpowiadacie już pojedynczo. Toni, wolisz odejść z teenz, czy oddać swoje auto za darmo?
Uuu, za darmo?
Za darmo.
Nie umiesz odpowiedzieć? Dawaj.
No. 5, 4, 3, 2.
Uuuu!
Serio?
Yeah.
Toni dostaje drugi minus i ma kolejny sos.
Sam będziesz wiedział to.
Shut, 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 shut.
Weź!
Ty świniaku, Toni!
Dobrze, Toni ma drugiego minusa, a teraz pytanie do Tiny. Tina, wolisz swojego brata czy Lexi?
I'm sorry, Tony, I'm killing you.
To Tina,
I'm sorry, I can't touch this. Ja nie dotknę tego, serio, I'm sorry. Ale to jest tylko i wyłącznie, bo musiałam, wyliczanka leciała, powiedzmy,
Czyli
Jojo.
no.
No.
wyliczanka, no niezła wyliczanka.
Dobrze, kolejne pytanie do Lexi. Toni ma niestety serduszko złamane. Lexi, wolisz Fagatę czy Martynę? No, pamiętaj, że no, na pewno się...
O, Alex, to jest mega mocne pytanie. Nie wiem, czy ty chcesz odpowiadać na to.
No. Kogo lubisz bardziej?
Myślę, że dziewczyny się obrażą.
No.
Yeah! Gwarantowała!
A mówiła, że nie będzie piła.
Gwarantowała!
Nie, dobra.
Nie no, musisz, już kliknęłaś.
No nie, kliknęłaś!
Fuj, tam jest narzekane do niego!
To nie jest aż takie złe, to...
To jest najłatwiejsze z tego.
No, tamto drugie...
Weź!
Tak jak ja!
Co wy tu w ogóle macie? Weź, to nie jest złe!
Weź no.
Chyba ci tak nie.
To jest brzegi!
No ej.
Dobrze, że pod ręką mam nową lemoniadę.
Tak jest. <laughs> Pamiętajcie, lemoniada jest dostępny tylko w sklepach, żabkach. Toni, wolałbyś spędzić noc z Boberką czy Julką Sanczenko?
Co to znaczy siedzieć, no?
No właśnie.
No właśnie. Na noc?
No spędzić noc, no po prostu wiesz.
No kurde, ale to jest mocne pytanie.
Z jedną z tych osób mieszkasz, a druga osoba ma chłopaka.
Boberka.
Ona ma chłopaka?
No i chłopak cię dopadnie i będziesz miał.
Ma. No ale ja tylko odpowiedziałem, nic nie zrobiłem.
Lecimy z kolejnym pytaniem do Tiny. Wolałabyś spędzić noc z Borysem Ryskalą czy z Bartkiem Kubickim?
Bro, ja tego nie dotykam, mówię, serio, to już leci wyliczanka, ale...
Nie ma wyliczanek, musisz serio,
Dobra, okej.
Nie ma, nie ma.
szczerze, szczerze.
Biorę Bartka, bo Santię znam. Santię lubię i nie chcę, nie zrobiłabym jej tego, więc biorę Bartka.
Czyli spędziłabyś noc z Bartkiem Kubickim?
Weź, no!
Bartek, masz branie. <laughs> Pozdrawiam Bartka. No to teraz pytanie do Lexi. Wolałabyś spędzić noc z Kasprem Błońskim albo Marcinem Dubielem?
Kacper Błoński.
Bo już było. <laughs>
Okej. Od razu!
Oh my gosh, Tina. Kto to mówi?
No.
Czyli z tej rozmowy wyniknęliśmy, że Lexi spała z Kasprem i Tina.
Nie!
Nie! Tylko Tina.
Nie!
O!
Nie, nie, nie.
Toni, wolisz nigdy nie dotykać dziewczyny w życiu, czy nigdy nie spełnić swoich marzeń?
To pierwsze, czyli nic się nie zmienia, nie?
No właśnie.
Nigdy nie spełnić marzeń.
Tina, wolisz Kingę czy Kasię?
Proste. O nie.
O!
Nie, dobra, proste.
Proste! Proste!
Dobra, jednak serio proste, no bo z Kasią nie mam już żadnego kontaktu. Z Kingą mieszkam, Kinga's my sister from another mister, oprócz Lexi, więc Kinga.
Jesteśmy w Polsce, mów po polsku.
Lecimy z kolejnym pytaniem, tym razem do Lexi. Lexi, wolałabyś odejść z internetu, czy założyć
Odejść z internetu.
całkiem nic?
No, spoko.
Zero.
Jakby, no, ja już jestem zarobiona, no, chatę mam.
Czy zostawisz fanów swoich?
Nie no, pieniądze jeszcze by się przydały, ale <laughs> no nie, no, ja bym straciła jakikolwiek szacunek mam do siebie, resztkę, więc nie mogłabym.
Od nas też byś straciła szacunek.
Toni, wolisz porozmawiać ze mną o czymś trudnym, czy z Borysem?
Co to jest za pytanie? Mega łatwe.
No to jest tak jak kogo
Ej,
Nie,
wolisz, to jest tak
ej!
nie, teraz ja muszę, no, to jest trudne.
jak kogo wolisz. To jest tak jak kogo wolisz, no to jest...
To zadaj tak pytanie, kogo wolisz, Marcela czy Borysa?
Uuu, no właśnie.
Girls Power, zmiana pytania.
Marc.
No.
Wolisz mnie czy Borysa?
Yo.
Let's go, let's go.
To pachnie jak odchod od kotów.
Pachnie!
No.
Ale kto wie, czy to nie są odchody od kotów.
Ale dzisiaj, koleżanko. O fuj, kurwa!
Tam się coś zaczepiło na jego język.
Fuj, to mi cholera wie, co ty właśnie wpieprzyłeś.
Czym to smakowało?
Fuj! Mordę, on ma czerwoną. Ja myślałam, że czarni się nie robią czerwoni. A...
Tina, wolisz się komuś wygadać, czy wolisz trzymać to dla siebie?
Łatwe pytanie.
No właśnie.
Wolę trzymać dla siebie. No, bo ja tak robię.
Zaczynamy rundę przedostatnią, czyli rundę trzecią. Jesteście gotowi?
Tak.
Lexi, Godface Killa w swojej piosence nawinął. Gdy byliście na nartach, byłem na kanapie z Lexi. Czy to prawda i co z nim robiłaś na tej kanapie?
Nieprawda chyba. W sensie raz się spotkaliśmy, bo on chciał, żebym wystąpiła w teledysku, albo też mieliśmy nutę zrobić razem, czy coś takiego i byliśmy na spotkaniu takim biznesowym. Nigdy nie siedziałam u niego jakoś prywatnie na kanapie, więc nie.
Toni, kolejne pytanie dla ciebie. Jeśli miałbyś wyrzucić z projektu jedną osobę, która tutaj obecnie mieszka, kto by to był?
Uuu, Toni, to są te typy pytania, na które nie wypada odpowiedzieć, bo ty mieszkasz tutaj.
No. No. Ale nie, ja nie lecę dalej po tamtym. Sante Kozłowska.
Jo,
Damn! Bomba spadła.
Ajajaj.
Mi się z Santią najtrudniej jakby pracuje na kamerze, bo Santa jest taka i ten, i ten, jest taka głośna i w ogóle.
Pytanie do Tiny. Czy kręciłaś kiedyś z jakimś popularnym influencerem? Jak tak, kto to był?
Widzisz, ja bym odpowiedziała, gdybyś nie zapytał, kto to jest, więc ja będę musiała.
Aż tak ci wstydzę tego Boxdela.
Ja, to jest to nie, to nie jest.
Nie, to nie Boxdel.
Nie ma. Nie, a musisz połknąć.
Musisz połknąć! Jak nie masz odruchu, to musisz połknąć.
Połknąć musisz. Musisz połknąć.
No.
Nie ma. Połykaj, no co? Ty myślisz, że jak ty podniesiesz głos, to ty dostaniesz? Nie. No połykaj to. Nie zżygałaś się? To...
Ja bynajmniej nie wypluwam jakby.
Lexi, czy to prawda, że całowałaś się z Fagatą?
Nie. The fuck?
A ja sobie to wymyśliłem i po prostu byłem ciekawy, <laughs> czy
Jo!
Ale łatwe.
tak było.
Myśmy teraz sobie pili dwa razy.
Lexi odpowiedziała bez problemu, pytanie do Toniego. Toni, co byś zrobił, gdyby Kalina Malina na imprezie zaproponowała ci wspólną noc?
Co ty masz tam wspólną nocą, chłopie?
A co? Jak mam to powiedzieć?
Bym szanownie odmówił.
Tina, co robiłaś z Kacprem Błońskim?
<laughs>
Za to bym...
Ej! Ej! Ona jest chora!
Nie, to nie ja! Ale mówiłam wam, że jest głupie pytania, w sensie gazy. Przed chwilą piłam, żeby nie odpowiadać na to pytanie, a zadajecie mi to pytanie i tak.
Co?
Bez sensu, ja to piłam!
Teraz się sprzedałeś właśnie!
No nie, no bo teraz jak zadał to pytanie, no kurde, teraz musisz grać z nim czuciu łapkę, no. Nie piję tego dalej, więc odpowiadam. Na weselu byłam z nimi tyle.
Lexi, pytanie do ciebie. Myślę, że się napijesz na nim. Jak zareagowałaś na informację, gdy Marcin z Natalią się rozstali?
Ucieszyłam się dla Natalii. No dla niej to jest bardzo dobry ruch i myślę, że ona to z czasem zrozumie i trzymam za nią kciuki.
Ostatnie pytanie w kierunku Tiny. Tak więc Tina, czy jakiś influencer chciał się z tobą pocałować, a ty mu odmówiłaś? Jak tak, to jaki?
Ja nie jestem pewna. Wydaje mi się, że może była sytuacja, ale nie jestem pewna kto. Nie wiem.
No jak nie jesteś pewna kto?
No bo...
No Boxdela kto?
Weź już zostaw tego Boxdela, ja pierniczę. Chyba nikt, chyba nikt.
Formułuję pytanie, że podrywał, a nie całował, bo podrywał na pewno jakiś.
No to podrywał.
Oski boski.
Meduza na przykład.
Na tym kończymy rundę trzecią i zaczynamy rundę czwartą. Runda czwarta, czyli najgorsza runda dla nich, ponieważ sami sobie będą zadawać pytania, a jak wiadomo jest to rodzeństwo, tak więc wiedzą o sobie najwięcej. Tak więc czas na was.
Ja pierwsza! Sorry Tina, ale muszę trochę ciebie też. Jak ma na imię twój chłopak?
Ty jesteś chyba głupia, naprawdę.
Nie musisz odpowiadać! Okej, dobra, ale...
Damn!
Ciebie też.
Let's go!
Fuj, to jest gęste!
Co?
No, spróbuj popluć.
Wiadro? Oj.
Hell.
Ja bym to jeszcze buzi trzy.
O
Fuuu.
On jest obrzygany!
Weź to, weź to.
Czy masz chłopaka? Jak tak, to kto?
Yo, let's go! Let's go!
O.
Ale to było do obu, ale Tina już odpowiedziała swoje.
Okej. Mam chłopaka.
Że nie możesz chcę powiedzieć.
Ale ty nie powiedziałeś, jak ma na imię, nazwisko, tylko kto to jest. No.
Nie no, ale wiadomo, o co chodzi.
No to kto to jest? No powiedz, kto to jest.
Wiadomo, kto to jest. Znaczy już wiadomo, o co mi chodziło.
Serio, Toni?
Tak.
<laughs> Let's go! Ej!
Damn!
PIJESZ i to ohydne zielone.
Let's go!
Żygniesz jak ja.
Przygotujesz mi sok teenz, który jest teraz w Żabce.
Uuu.
Nie, oj, oszustwo.
<laughs>
Ostatni raz do was przyjeżdżam na odcinek, nie? Ja
Zrobiłem miksturę marzeń.
Moje pytanie do Toniego. Czy to prawda, że kręciłeś z byłą dziewczyną swojego ziomka? Jak tak, to <laughs> jaki to ziomek i jaka to dziewczyna?
Nie, nie kręciłem.
No za kłamstwo też cholejesz.
Nie kręciłem.
Odpowiadasz, kto to jest?
O! Good luck, bro. O, o.
Fuj, Sandy Paznokieć tam jest!
Chciałbym przypomnieć, że wynik wygląda tak. Toni ma minus 4, Tina minus 2 i Lexi minus 2. Tak więc zobaczymy, kto przegrał.
Gdybyś mógł dołączyć do Bazy, Fazy lub teenz, to które wybierasz? Szczerze.
Teenz.
I said szczerze.
Thanks?
No mówię szczerze, teenz.
No dobra.
Lexi, dlaczego się pokłóciłaś z Fagatą jakiś czas temu? To wasza taka mocna kłótnia.
No bo ona...
Jeżeli coś źle powiesz, to ja teraz tutaj cię sprzedam od razu.
No nie, ja powiem szczerze, jak jest. Ona okłamywała mnie i dalej się spotykała ze swoim byłym, który bardzo, bardzo źle na nią wpływał, ale tak naprawdę bardzo źle.
Nie omijaj szczegółów.
No nie. No nie, no mówię jak było, no to się pokłóciłyśmy, że on źle na nią oddziaływał, ja przy niej byłam, ja ją pocieszałam, a potem ona finalnie do niego wracała za moimi plecami i ze mnie debilkę zrobiła, więc o to się pokłóciłyśmy.
Ale nie.
Toni, jaki jest twój body count? Oh, what?
Wait, ty mówisz, że you said you were a virgin.
Czegoś o nim nie wiecie już.
Już! To się tu działo?
No ja nie mówię, ja piję.
No Toni miał ciekawą noc. Ja wbijam do pokoju, a tam kurde.
A tam co?
Nie wiem.
Lexi, w jakim wieku straciłaś dziewictwo?
Niestety miałam 16 lat.
Uuuu.
Dobra, do Lexi znowu pytanie. Kto według ciebie jest najbardziej cringe'owym twórcą na polskim internecie? Musisz podać jedną osobę.
Kacper Błoński robi takie czasami cringe'owe TikToki.
Serio?
No.
Ale to czasami, a to wiesz.
A może przez to, że go znasz, tak na to patrzysz.
A co? No, nie wiem, no dla mnie czasami, no takie, nie w moim stylu. Do Tiny. Czy zliściowałaś kiedyś członka rodziny? Jak tak, to kogo?
Uuu.
Ale nie, ja dobra, żygam.
Skąd?
Ja nie mogę odpowiedzieć.
Nie odpowiadam.
Jo!
Uuu.
Damn.
Fuj, nie otwieraj buzi.
Czemu ona to tak długo trzyma?
O. O.
Fuj, świniaku, ty jeszcze...
O, przysięgam, że nigdy w życiu nie miałam nic gorszego w buzi.
No.
Nigdy!
Lexi, wiedziałeś od początku, że nie zrobisz tatuaż z przegranego zakładu?
O.
Nie, był taki moment, że myślałam, że serio zrobię i nawet byłam umówiona do tatuażysty, żeby zrobić sobie ten tatuaż.
A to czemu nie zrobiłeś?
I w ostatniej chwili zrezygnowałam, no bo stwierdziłam, to fuck, nie będę łazić z takim imieniem na swoim ciele.
Tina, podobał ci się ktoś z Bungie? Jak tak, to kto?
Tam nawet coś little... Czy nie?
O.
Ja nie chcę tego mówić.
No i nie ma odpowiedzi, niestety.
Wow.
Uuu.
Fuj, Tina, tam był też pewnie paznokieć Elizy.
No i po co mówisz to?
No i odcinek dobiegł końca. Toni, niestety masz karę. Zdobyłeś minus 5 punktów.
Daj twarz.
Nie!
Toni.
O. O.
Moje buty i spodnie!
Nie dotykaj tego!
Jazda! Jak odcinek wam się podobał, zostawcie suba i lajka i napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej. Siemano!